Cześć, z tej strony kanał Jarek Poleca. Dzisiaj Was zapraszam na mój kanał Allegro. Nie kanał, a właściwie na moje konto na Allegro. Jest to taka nietypowa transmisja, coś nowego, mam nadzieję, na polskim internecie, ale wśród kanałów winylowych. Przejrzymy sobie moje obserwowane na Allegro. Cóż to takiego ja obserwuję? Co mi się nie udało kupić, co mam zamiar kupić, dlaczego nie kupiłem. Zwykle to jest cena, bo poluję tylko na okazję, dysponując niedużym budżetem, a powiem Wam, że można upolować fajne płyty. <clears throat> Tylko trzeba po prostu przeszukiwać Allegro. Max Werner, nieznany twórca, dlatego dla mnie ciekawy. Charles Aznavour, piosenka francuska. To bym chciał mieć. Z jakiegoś powodu przegapiłem, niestety. Adam i Mrówki. Mam już jedną płytę. I będzie, już niedługo podejrzewam, że będzie na kanale w promowanych, w polecanych. Robert Palmer, jego jedna z pierwszych, nie pierwszych, ale takich wcześniejszych płyt. Też ciekawa propozycja. Słuchajcie, jeszcze muszę spróbować. O, coś takiego, rysik. Bardzo fajnie, cieszę się, że coś takiego jest. Będzie można coś ciekawego, na przykład jak teraz, zaznaczyć, czyli cena. Ok. Jest to pierwsza transmisja. Mówcie, powiedzcie mi, czy podoba Wam się to, czy może, znaczy nie musi Wam się to podobać, ale czy jest to ciekawa jakaś forma? Richard Marx. Poluje na tą płytę, ale zwykle jest cena dobra, ale jest okładka słaba. I tu jest okładka tragiczna, nie? Spójrzmy sobie tutaj. O, no nie widać, no to widać, że jest porażka. Nie będę tego kupował w ogóle. Chris Rea, dobra cena. Dobra cena. Ile osób licytowały? 3 osoby licytowały. Nie było mnie wśród nich.
Cóż tu jeszcze mamy? To był Tom Jones, The Greatest. Też lubię ten głos, fajny głos. Fee Bill, nie znam, ale może być też ciekawe. Chris Rea, Dancing with Strangers. Spójrzmy, okładka jest świetna. No, okładka jest bardzo fajna. Tak. Płyta też będzie dobra. Każda jego płyta jest fajna. Ten głos, prawda, zachrypnięty. Piosenki mają melodię, a nie są jakimś tam wybrykiem, jak niektóre, albo większość współczesnych przebojów. Bryan Ferry, Boys and Girls, też świetna płyta. Zaznaczmy. O. No muszę Wam powiedzieć, że podoba mi się ta forma. Ok. Clannad. To jest moje marzenie, powiem Wam. Ta płyta konkretnie, tą płytę bym kupił, ale no niestety 89 zł. O ludzie. Ok, to co? Kończymy ten format na dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Trzymajcie się zdrowo. Kończę ten format na tę chwilę. Hej.